Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszym podcaście chciałabym Państwu pokazać fragment wpisu, facebookowego wpisu księdza Włodzimierza Małoty dotyczący sytuacji w jednej z polskich kurii. Celowo na początek nie mówię Państwu, jaką chodzi, ponieważ nie chciałabym, żebyśmy na tym się skupiali. Tylko na tym, <clears throat> przepraszam, że ten wpis walczy z takim powszechnym w Polsce przekonaniem, że jacy to ciągle jeszcze polscy i biskupi, i wierni są szalenie tradycyjni i kochający Matkę Bożą. Zwłaszcza tutaj ciężar jest na to drugie, że niby jesteśmy ciągle niezwykle maryjni. Odnośnik do tego wpisu wrzucę bezpośrednio do opisu filmu. Zachęcam, żeby zapoznać się z całym, ponieważ jest tam szersze, ciekawe rozważanie autorstwa księdza. Zaznaczam, że cytuję tylko fragmenty. Duchowe wynoszenie, wyrzucanie Matki Bożej z Kościoła, które się brutalnie dokonywało przez fizyczne jej usuwanie, czy to jej wizerunków z kościołów, jej świąt z mszałów i kalendarzy, a jej ornatów z zakrystii, oznacza w istocie rzeczy, jak nam to pozwala zrozumieć święty Ludwik de Montfort, duchowe wyniesienie Kościoła z Matki Bożej, nazwanej przez wieki skarbnicą Kościoła, skarbnicą Pańską, przepraszam. W niej zechciał Bóg złożyć wszystkie duchowe skarby, jakie Jego Syn wysłużył dla Kościoła i dla człowieka. Kto wynosi Matkę Bożą z Kościoła, czyli Kościół z jego matki, ten kończy jako bankrut. Jest to bankructwo natury duchowej, czyli opróżnienie z prawdy, czyli z prawdziwej doktryny. Dla ilustracji dwa przykłady z nad Dunajca. Tu chodzi o, e, oczywiście o diecezję tarnowską. Gdy, nam, gdy jeszcze nam się szczerze wydawało, że na Krakowskiej można być katolikiem do końca. Krak- ulica Krakowska to jest parafia księży misjonarzy w, w Tarnowie. W Krako- w, na Krakowskiej można być katolikiem do końca z całym lex orandi i lex credendi. Przez nieuwagę czynników kurialnych udało nam się zorganizować piękną publiczną procesję ku czci Matki Bożej Niepokalanej w pierwszym roku nowenny przed dwusetną rocznicą jej objawienia cudownego medalika. Ta rocznica będzie w roku dwa tysiące trzydziestym, to wspomnienie zatem jest sprzed kilku lat. Gdy rok później wpisaliśmy kolejną taką procesję do programu duszpasterskiego, władze diecezji i kuria nam jej zabroniły. I sam biskup miejscowy osobiście, który dostał do ręki ten program i jego cała kurialna obstawa. I tu jest cytat z tego, co ksiądz i inni usłyszeli.
Za dużo tego chodzenia po ulicach z Matką Bożą. Koniec cytatu. Wylał z siebie nie właściciel miasta, ani nie jego prezydent, tylko pasterz, który jeśli rzeczywiście byłby pasterzem katolickim, powinien napełnić to miasto czcią, także publiczną, do Matki Bożej. W owym programie duszpasterskim naiwnie były też wpisane pielgrzymki do miejscowych sanktuariów maryjnych i msza święta tradycyjna sprawowana w nich przy tej okazji. To też zostało zakazane. A gdy prosiliśmy usilnie i ten, co to teraz tutaj opisuje, i wierni ówcześni z krakowskiej, usłyszeli, że są roszczeniowcami. Pasterz udający pasterza katolickiego nazwał swoich wiernych proszących go o możliwość pomodlenia się po katolicku u Matki Bożej w Tuchowie czy Oporyszowie, to są sanktuaria, roszczeniowcami. Biskup przebrany za katolickiego biskupa nazwał formalną i, katoli- i kanoniczną prośbę o łaskę roszczeniem. No więc tak naprawdę wygląda, że, wygląda to, to, co za kulisami się dokonuje w kuriach. Są diecezje na świecie, w których także na przykład jest praktycznie zabroniona procesja Bożego Ciała, która i tak od dziesiątków lat pewnie nie była szczególnie popularna. Ale zobaczmy, to mamy w Polsce. To biskupowi przeszkadza. Biskupowi. Dlaczego? No pewnie dlatego, że tego rodzaju obchody, tak, procesje, msza święta po prostu przyciągnęłyby wiernych. A to nie jest ta kategoria wiernych, którymi biskupi są zainteresowani. Oni są zainteresowani tymi, którzy już dali się ukąsić modernistycznie i pozwalają dalej wsączać w siebie tą truciznę. Zachęcam do lektury całego wpisu, do komentowania. Może szanowni też mają takie doświadczenia. Radzę zwrócić na to uwagę, bo rzadko polscy księża jakby opowiadają o takich rzeczach, a takich sytuacji jest bardzo dużo. Na zewnątrz nikt po prostu nie będzie miał pojęcia, że ten biskup potrafi walczyć z takimi rzeczami, ponieważ nasi pasterze bardzo się dobrze nauczyli, jak sobie, prawda, kreować taki wizerunek tradycyjnych, no nie w tym oczywiście tradycyjnie katolickim, czyli nawiązującym do tradycji pisanej przez wielkie T znaczeniu. Dziękuję za obejrzenie tego podcastu. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do subskrypcji. Z Panem Bogiem.